Dobra, gramy tak, gramy w Vex, Kai'Sa, w moim teamie Nilach to Jace, znowu Jace, trochę Magic Damage'u. Dobra, zagrajmy Orianą, zagrajmy Orianą. Oriana oddaje ostatnio. Ej, a może zagramy Orianą z Piorunem? Actually, Oriana z Piorunem, bo turbo pierdolę one shot. Cześć Ronaldinho, cześć. U, J, I don't know, I D K, I D K, że nie wiem. Pytasz, czy nie wiem? Oczywiście, że wiem. Pytasz, że wiem? Oczywiście, że nie. Peggy. W sumie mamy dobre matchupy na każdej linii. To jest gra pod zwycięstwo. No i wygrywamy. Wspinamy się wyżej. Nie zatrzymujemy się, lecimy w górę. Po to, żeby teraz zrobić tydzień przerwy. Dobra, coś tu świru biru. Mój Alistar umiera. Super PogChamp. Może ktoś tędy przyjdzie i zgarnę sobie Mana Flow Banda za darmo. Dzięki. Dwa autoataki w to wrzucę. Dla sportu. Dobra, teraz trzeba uważać tak, bo kolega ma level dwa szybciej. Ma level dwa akurat po pierwszym wave'ie całym, jak on wpadnie. Oj, teraz zobaczą to i tu zwardują. Szkoda. Szkoda, że tak to wyszło. W sumie Warwick chyba zaczął od dołu naszego, więc ja bym też musiał uważać. Ale nie wziąłem teraz przez to tego creepa. Jest dosyć średnie. Dopychamy tu Qska. Pyk, pyk, pyk. Jeden zmisowany. No najważniejsze, żeby melaki brać. Bo melak daje dwadzieścia jeden golda, a creep z tyłu czternaście. Za tym idzie zhitowanie melaka jest warte pięćdziesiąt procent więcej. Jest w sumie z lekka pojebane, nie? Jak duża jest różnica. Dobra, dajmy punkty w W. Bo ja też trochę mniej to jest... Wytradowałem, bo w sumie zapomniałem, że gram pioruna. Sportowe pierdolnięcie, ale jak walę, walnę mu Q W auto atak albo Q W E, to gościu może poczuć niezłą lipę. Tam jak lipę czuje mój botlane, który się właśnie wypierdala. I Niliach pisze piętnaście. Pyke jest trzy zero. Team Gap so hard. To całkiem ciekawe. Team Gap so hard. Ale całkiem dobry trading. Mam też przewagę potki, bo on już wcześniej rzucił, więc w H P kach to całkiem dobrze wygląda. Teraz trzeba trochę uważać, bo Pyke Roam może istnieć. A ty kurwo liliowska. No będzie pierwszy, bo dropną wave'a. Ale w sumie tu jest potencjał, żeby może to wygrać. Jestem trochę spóźniony. Ale dobra. Wydaje mi się, że wygrywamy. Nie no, git w sumie. Jedyne, co jest tragiczne, to wave na midzie. A jakbyśmy go tu zdejmowali?
Dobra, mogę się sobie wyjebać od tego towera, nie wiem, czy szybciej by nie było. Ale że gość nie chciał ze mną grać. Wtedy mamy killa na pajku. O, tak to ja się wyjebałem jeszcze. Dobra, to jest pizza T V trochę, nie? Ale ten Pyke tam powinien umrzeć. A nim jest trzysta shutdownu. Trochę się nie zgraliśmy z kolegą. Powinienem mu spingować pięć razy. On ma exp advantage lekki, bo dosyć sporo przyfarmił z tego wave'a, który był chujowy. A nie wiem, czego ja nawet nie one-shotuję jakoś. A zerkuję tak, tylko byleby go społkować, nie? Jeszcze parę autoataków mogę powrzucać. I on jest wyrzucony z linii teraz. Nawet jakby nie ma znaczenia, że go nie zabijam. Bo on teraz musi zdropować wave'a. Tam miał lipę. Tu straci teraz trzy creepy. No Warwick jeszcze we mnie biegnie, nie? Nie, dobra, nie biegnie. To trochę chujnia, że mi tak recall poprzerywali. Albo on mnie widział. No, będę lekko w tempo, no ale w creepach i tak jestem do przodu. Z tego, co zagrałem. Kochasz mnie? Dzięki, Bóg zapłać. Pozdrawiam dla każdego, kto mnie lubi. Pozdro dla was, widzowie. Jesteście naprawdę spoko. Fajnie, że Mrożone to taka fajna, miła społeczność. Kurwa, nie wziąłem tego, bo W się nie kliknęło. Jeszcze dostałem bombę. No dobra, no to to chujnia. Mega. Jak Orianna stoi? Dobrze. Teraz bufa dostała lekkiego. Ale Orianna zazwyczaj dobrze stoi, nie? A fotel jaki mam? Ikea Markus. Imo najlepszy fotel jaki istnieje do dwóch tysięcy złotych, nie? <coughs> Mimo że kosztuje osiemset. Okej. A, tego nie przerzuciło. Dobra, no ja, ja umarłem, ale wydaje mi się, że to jest double kill do naszej drużyny. I oni dużo spalili. Oj, no szkoda, że on flashnął, ale może tego zabiją? Aj, mega close. Buty? A, buty Merkurego tutaj gramy. I nie umieram. Potem następnym razem. Pytanie, czy ja biegnę w topa? O tak, bo on musi zrecallować. Dopuszuję Semida, ja wezmę tamtego wave'a i w ten sposób nic nie stracimy. O, on się wypierdala na midzie? Nie, on ich zabija. Jeden. Jeden. Nice. Huge, huge, dobrze, zajebiście wyszło. Dobra, gościu nie recalluje tu, więc zając życie recalluje tu. Albo zrecallował trzy ekrany dalej? Nie, nie wiem, nie zrecallował chyba. Dziwnie. Dobra, wracam do mida, bo ja nie chcę w nią grać. Mega wow, mega wow, mega wow, mega. Niech spierdala. No.
A no tak, tak to się właśnie gra, panowie. Nawet jak zerkujesz i wszystko elegancko by wyglądało, no to Warwick jest unstoppable podczas skoku. Kajsa doskoczy. No może trochę się... A, podjarałem i źle poleciałem. No ale dobrze, mój team teraz powinien zczyścić dzięki temu, że ja spaliłem wszystkie resursy przeciwnej drużyny. Dobrze, super panowie. T P w mida, bo ona już tu nic nie robi raczej. No i to mi się podoba. Tak jak trzeba. Uczyłby się zmian nie bać. Wow, mega, nie trafiam kanona. Wow, mega. Znaczenia. Wow, mega, wow, mega. Paty jak Megan robi ogień na scenach. Ona to musi zrecallować. Traci całego wave'a. To weszło. No dobra, ale on jakby tak musi recallnąć, nie? Dobra, zabrałem mu dwa gówniaki. Plus szesnaście. I minus szesnaście dla niego. Ja się cykam. Warwicka, D J Parkersona, bo ja jestem takim męczennikiem tej gry. Siema, miły Stefan. Muszę uważać, mam trochę mało many. Ile kosztuje pistol? dziewięćset. No teoretycznie jakby udało mi się wziąć tego wave'a, on może szukać erki na mnie jakiejś teraz tu. Może też umować do bota. No nie tepuję w topa, a on nie ma T P K. No dobra, no niech oni się tam spokojnie zabiją, on jest gdzieś tu, ja mam pistolet, mam free recall, więc jest zajebiście. Jakoś idzie, zajebiście. Vayne totalnie dyma. No w sumie Vayne dyma mega ich dwa ludziki. W sumie Lilia też jest dobra w ich dwa czempiony, no to psajdzie. Nie no, dobry team, dobry team mamy czempionowo. Ma flasha, ma, to on nie żyje raczej. No jakby nie flashował, to może? Nowy flash na niej na twarz. Dobra, stoję tu, biorę co trzeba. Niszczyli mi warda, unlucky. Aś. No niestety wyłapany, złapany, zabity. Znowu wszystko na mnie palone. Oni tracą bot tower za to. Ja jestem tak kurwa męczennikiem w tej grze. Ale lepsze ta Vex cały czas i tak nie może na mnie grać. Jest totalnie dymana. Tam jak cały jej team, więc... Taktyczna deska dla drużyny. Dobra, kupuję Aether Wispa teraz, żeby łatwiej się dodrzewało skille i biegało i uciekało. Jak LeBlanc stoi, no LeBlanc jest O P. Middle East? Nie no, Middle East to Bliski Wschód. To region przeznaczony dla muzułmaninów. Saudi Arabia, wiesz o co chodzi? Petrodolary. Katar, Kuwait. Ale slipa zapodał. Mm, cwaniak kropka P L, dobrze to wykminił. <coughs> Ale chyba dead. Lila za szybka. O, jeszcze sekila zajebałem. O, jeszcze mu przerwałem kiuska. No to gość jest wykaj... O kurwa. Co on tu robił tym Alistarem?
No nie wiem, Kanona.
Ty jesteś spoko.
Kind of sad. Dobra, cofam. Dzięki, Shazing, za suba. Żul do ciebie, dzięki, Filip. Pozdrawiam. Kupujemy to pod czapkę już. Biegnę w bota. Nie no, ale Blank jest O P, jest O P. Ej, to się nie liczy jako taczka. Zostałem wyforsowany do niewzięcia tej taczki. Unlucky, czterech na topie. Po pierwszej dziewczynie. I zaraz do mnie cała mafia? Oj. Znowu gościu zintował Q. Dobra, to się nie wzięło. Bo ma stuna na niego? No wypierdalaj! Tym Warwickiem zasranym. Da się uciec od tego czempiona? Nilak zabiła jednego, zabije drugiego, trzeciego. Dobra, będę miał buty. Znaczy buty. Dam pięć procent movement speeda, a ten Wisp jest dobry. No i umieraj, kurwa, jebanym wuwolem. Umrze? Nie no, ten se kurzu ci go zabije, nie? Nice. Kurwa, ale zaczarował. D J Paukerson. Ty, bo tu tepuje ktoś. Jestem na plecach. Leć, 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 złotko. Triple kill, trzech leży, skibidi. No i go Drake. Jest w ogóle jest tak gorąco, nie? Jest przesada. Globalne ocieplenie jest real. Wiem, z jednej strony mam Marę, więc trochę Lipton T V. Ale z drugiej strony, jak tu dopycham ereczkę, bombimy. Bombienie T V. Jeden leży, dwóch leży, skibidi. Trzeci leży, skibidi. Dalej nie pomogę. Czterech leży, skibidi. Ile stopni w Polsce? Trzy dychy. Nie no, w sensie dobra, dzisiaj jeszcze nie jest tak źle, nie? Wczoraj było tragicznie, wczoraj było z trzydzieści parę. I w niedzielę ma być trzydzieści pięć, nie? A, nie zdążyłem wybiec. No trochę strollowałem, bo zacząłem się rozmawiać na temat pogody. No, dzisiaj jest okej, dzisiaj przyszedłem na dwór i mówię, dobra, jest spoko. Ale wczoraj miałem ochotę umrzeć. W Madrycie jest zimniej niż w Polsce? Ile jest w Walencji? Walencja weather. Ja mam nadzieję, że tam nie umrę. Nie no dobra, jest tak dwadzieścia osiem w piku niby. A tam jest nad morzem, to jest odczuwalne mniej, nie? Dwa egzaminy pisałeś w ten żar? Współczuję ci, mordeczko, nie? Jeszcze najgorzej, jak masz w starym budynku. A, myślałem, że go dorzucę. Bo go zabaw, to on umiera. Bo ja wstawiam dużą bombę. osiemset trzydzieści dwa, sześćset, czterysta, no to jest tysiąc, tysiąc osiemset. Do tego z tego jest jakieś dwieście. Piorun dwieście. No to się kombuje. Ale chyba już jest ten piorun, tak szczerze.
Dobra, strzelaj. Strzelaj. <coughs> Strzelaj na tej Vayne. Ja ją tylko piluję, nie? Z tyłu. I pyk. Ona leci do przodu. Movement speed, tarcza. Okej. Kłopoty na plecach. W tym całym backline'ie. A bo on się wyjebał tam. Ale krzywy flash. Oj, dałem się złapać. Trochę lipa. O, bo jeszcze ma. No szkoda, że ja nie miałem erki tu, nie? Mógł W w nią rzucić i z Q ich zabić obu. Chyba trochę zintował. Dobra, czy ja kupuję teraz kosmika całego? A może Storm Surge'a? Zobaczmy, jak bangla ten item. Idziemy pomóc spilować. Daję czego? Gitara. Oj, oj. Chyba kolegi z nami już nie ma. No jakby... To jest fajnie byłoby użyć pistoletu, żeby zbić Banshee Pyke'owi, ale to już chyba zrobione. See Daisy. Okej. A to właśnie uważałem, że mnie nie zone-shotował. Właśnie przez takie losowe W. Ale jest ucieczka. Jezu, kto daje guziora na Song Request? Dobra, mam całego Storm Surge'a. Zobaczyłem, czy ten item jest coś warty. Gitara Krypto lub następny. Ona szesnasty mega bomba. Ale jej jak coś nie zabijam, żebym jakoś tak mógł jakkolwiek przykajtować, to jest szansa. No, teraz powinien być dead. No i szybka sprawa. To nie twoja sprawa, on umiera, nara. Weźmy to, bo mana się nie zgadza. Wracamy do mina. Normalnie bym rzucał W, żeby się ruszać, ale nie mam blue buffa, więc mana issues, więc nie ma co nawalać. Ej, bo tu armia, afera. Ej, nie ściągnęło go. Dziwne. Dostałem losowe W. Dobra, leć. Leć tą Vayne. Kurwa, on jest boski, on ma Rabadona całego. On sobie całkiem dużo z tego W bije. Dostał M S-a, ale... Pytanie, czy możemy to kończyć. Ja mam dosyć mało many, więc nie będę spamował spelami. No jestem dead. Znaczy oddał mnie tu. Oni go zabili chociaż? Dobra, no zabili. Ale jakim kosztem? Rylek zabija wszystkich. Jasny gwint. Co oni odpierdalają? Mogliśmy hitować Nexus po prostu. Szkoda, że trochę mało many miałem, nie? To jest taki issue. Czuję, że mam problemy z maną. Do środka, ale zmiksowałem build. No jest taki trochę zakazany uciu, nie?
Nie umiera? Gdzie on jest? Ja pierdolę, on tam nie umarł. Jeszcze Peruna gram jak coś. Dobra, myślałem, że chociaż go zabiję. Cześć, cześć, cześć Kambodży, cześć, cześć wszystkim. To grał Serafa? No zagrałem specjalnie piorun, żeby mieć większą bombę. No i wydaje mi się Seraf lepszy ogólnie. Bo tu nie ma jakby jakiś tak, że potrzebuję mocno tarczy, żeby przeżyć jakoś. Idę. Tu jest ziutek. Ereczka. Jeden leży z K B D. Ej, kurwa. Sprzedałeś mnie. On ma erkę. No. Pyke with R. From behind. Uważajcie. Dobra, nice. Skończyliśmy? Chyba koniec. Ja pierdolę, w ogóle ile killi było w tej grze. Taka luźna gierka, dziewięćdziesiąt killi w trzydzieści minut. trzy kille na minuty.